Well, I'm taking my time, I'm just moving on. You, you, you forget about me after I've been gone.
Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was na skrócie meczu, drugi odcinek, trzeci odcinek kariery Athleticu Bilbao i widzicie, pierwsza akcja, Susaeta przyjmuje piłkę, przedryblowuje Moreno i drugiego obrońcę i z finezyjnym strzałem w dłuższy róg bramki zdobywa bramkę, trzydziesta czwarta minuta, Susaeta zdobywa bramkę na jeden do zera. Kolejna akcja, znowu Susaeta biegnie z piłką po skrzydle, wrzuca Rodrigo. To już była ostatnia akcja właściwie. Bramka w dziewięćdziesiątej minucie na dwa do zera. Bardzo szybki skrót, był to bardzo taki, no mecz, dosyć intensywna walka i tak dalej. Mało sytuacji, tutaj widzicie jeszcze dobra obrona. E, Casilla, no i Susaeta, man of the match. Także e, jesteśmy w tym momencie trzeci w tabeli i teraz czeka nasz mecz z Malagą. Zobaczymy, jak Isco będzie grał. Właśnie teraz widzieliście, że gra przeciwko swoim kolegom z byłej dru- z drużyny. Zobaczymy, w jaki sposób będzie się on prezentował. Zamieniłem tutaj, żeby lepiej Rodrigo z Muniainem współpracowali. No i lecimy zaraz z meczem z Malagą. Eee, takie stroje. Malaga wyjdzie w zielonych, a my wyjdziemy w zwykłych, tradycyjnych czerwonych. No i przeminiemy sobie na pięć minut, żeby ten mecz był troszkę dłuższy. No i zapraszam Was na skrót. No i widzimy się właśnie, mecz z Malagą się zaczyna. Sorry za Skype, jak się słyszeliście. I lecimy na Szczecin, na Malagę. I Lucas Piazon przy piłce podaje do Toulalan, Toulalan podaje do Portillo i ten wspaniałym wykończeniem zdobywa bramkę. Szósta minuta, świetne podanie Toulalana i jeden do zera dla Malagi. Gramy u siebie, więc nie powinno być aż takich problemów. Kolejna akcja. Ramallo podaje do Susaetu, Susaeta do Isco. Isco, długie podanie do Rodrigo. Górą świetnie przebija się przez obronę. Rodrigo pozostawia obrońców z tyłu i podaje do Muniaina, który wślizgiem wbija piłkę z najbliższej odległości do siatki. Po akcji Isco jest wyrównanie. E, jest jeden do jednego. Zobaczcie, jeszcze asysta Rodrigo i bramka Muniaina. Tutaj widzicie, Susaeta biegnie po skrzydle, wrzutka do Ibaia Gomeza i ten zdobywa bramkę na dwa do jednego. Ibai Gomez w osiemdziesiątej czwartej minucie zdobył bramkę na dwa do jednego. Jest to bramka zwycięska. To już w tym momencie wam mogę powiedzieć, że ten mecz zdążył, zdążył się zakończyć, zanim Malaga zdążyła zakończyć bram-, zdo-, <laughs> zdobyć bramkę. Wygrywamy dwa do jednego. Kolejne spotkanie zwycięskie. No i tym razem przegrywaliśmy, także tutaj musiałem się wydobyć z tarapatów. Um, I znowu Susaeta man of the match. Naprawdę dobrze on dla mnie gra ostatnimi czasy. Bardzo nawet dobrze. No i już jesteśmy z powrotem w menu. Zaraz czeka nas kolejny mecz. W tym odcinku tych meczy będą... Będzie trzy chyba aż, albo cztery, nie, cztery chyba nawet aż, także naprawdę długi odcinek za to właśnie, że wczoraj, przedwczoraj tych odcinków nie było, tych meczy. Eee, tutaj widzicie sobie, przyjrzałem jeszcze, jak obrona u mnie wygląda teraz. Eee, no i lecimy zaraz dalej. Eee, co tam jeszcze chciałem wam powiedzieć? E, zauważyłem, że sporo osób poleca mi De La Fuente i Jese Rodrigueza. Zdaję sobie sprawę, że są to dobrzy zawodnicy, ale do kupienia dopiero w przyszłym sezonie. W tym sezonie niestety nie stać nas będzie na nich już. E, gramy zaraz z Osasuną. E, zobaczymy, oni mają stroje czerwone, więc my wyjdziemy sobie w zielonych, z tego co pamiętam. Mm, tak jest, wychodzimy w zielonych, oni sobie wyjdą w czerwonych. No i zaraz idziemy grać. Także kolejny mecz, na który Was za chwilę zapraszam. Już na skrót. Hello. No. Eee, I Rodrigo podaje do Muniaina. Mecz się rozpoczyna. Athletic Bilbao kontra Osasuna. Gramy u siebie. Susaeta z rzutu rożnego wrzuca w pole karne. Mikel San Josep. Wspaniała bramka. Kolejny, kolejny udział w bramce Susaety. Świetnie on dla mnie gra. Kolejna jego asysta. Mega. Tutaj podanie do Rodrigo. Rodrigo do Muniaina. Muniain mija Arribasa i finezyjnym strzałem pokonuje bramkarza Osasuny. W trzydziestej szóstej minucie zdobywamy bramkę na dwa do zera, czyli tylko trzy minuty były potrzebne naszym zawodnikom na strzelenie dwóch bramek, które ostatecznie dobiło Osasunę, dlatego że więcej bramek w tym meczu już nie było i takim wynikiem mecz się zakończył. Wygrywamy dwa do zera, trzecie zwycięstwo w tym odcinku. Dobra forma naszych zawodników. Tutaj widzicie jeszcze interwencję Casilli i jedną z akcji, którą przeprowadzał Isco. No tutaj jeszcze bramka Muniaina. Taki jeszcze zrobiłem troszkę, będę się starał pokazywać to, co jest pod koniec, bo wiem, że jest mało sytuacji pokazywanych w samym meczu. A i chyba już ostatni mecz z Realem Sociedad. A nie, jeszcze będzie mecz z Walencją w tym odcinku. Bo z Realem Sociedad sobie przesymulujemy mecz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Z Walencją będzie ostatni mecz. jeden do jednego, Carlos Vela i Muniain zdobyli bramki. A Amorebieta został powołany do reprezentacji Wenezueli. Cieszy nas to, dlatego że widać, że ma on dobrą formę teraz. Bilbao dalej utrzymujemy się trzecie w tabeli za Barceloną i Realem z powodu bilansu bramkowego. De Marcos żąda wyższej pensji. Niestety ja nie mam ani grosza na pensję, które mógłbym mu poświęcić, więc no niestety. Będę starał się go utrzymać w klubie za wszelką cenę. Jeżeli się nie uda, no to nie wiem, co zrobię, ale miejmy nadzieję, że uda mi się jakieś pieniądze wyskrobać na jego pensję.
No i zagramy z Walencją. W Walencji gra teraz Ander Herrera i, i, i Iturraspe. Tutaj widzicie, chciałem podciągnąć pensję i zarzucić Demarcosowi chociaż odrobinę tej podwyżki. Myślałem, że może się zgodzi na ten tysiąc czterysta więcej. Eee, jak widzicie, to Tevez jest teraz królem strzelców jak na razie, więc dosyć ciekawie, że nie on, że on, a nie Ronaldo. W ogóle interesujący transfer jest, że zakupiony został on właśnie do Realu Madryt. Nie spodziewałbym się tego, szczerze mówiąc. W Walencji, tak jak mówiłem, gra teraz Ander Herrera i Iturraspe, także zobaczymy, jak oni będą się sprawować. Isco w meczu z, ze swoim byłym klubem, z Malagą, grał świetnie, także zobaczymy. Tutaj widzicie, udało mi się dać Demarcosowi dosłownie co do grosza to, co miałem. No i niestety, ale Demarcos tej, tej kwoty nie jest w stanie zaakceptować, więc no, będziemy musieli coś wymyśleć, żeby tą pensję w jakiś sposób mu podwyższyć. Jednocześnie nie, no jednocześnie mając budżet, bo nie ma w tym momencie pieniędzy kompletnie na jego pensję. No i wyjdziemy sobie w takich strojach, nie w tych trzecich strojach Walencji, które są śmieszne bardzo, ale zapraszam Was za chwilę już na skrót tego spotkania. I zaczynamy tym razem na wyjeździe mecz z Walencją. Jeden z najtrudniejszych, jeśli nie najtrudniejszy mecz do tej pory, jaki mieliśmy okazję grać. Muniain przy piłce, Muniain, Muniain wbiega między dwóch obrońców, podaje do Ibaia Gomeza i ten, po tym jak już Muniain wyminął bramkarza, miał tylko proste zadanie, jedno proste zadanie, wbić piłkę do siatki, co zrobił? Znowu jak widać z dużą radością i precyzją, której, która była niespodziewanie potrzebna. E, Muniain, podanie Isco piętką do Muniaina, Muniain nieudane podanie, następnie Rodrigo, piłka do Susaety, który takim strzałem pokonuje Diego Alvesa. Kompletnie się nie spodziewałem, że z tej akcji Susaeta da radę wyskrobać bramkę, ale naprawdę jestem pod mega wrażeniem Susaety. Na początku słabo mi grał, a teraz się tak rozkręcił. W tym odcinku, jak sami widzicie, to już chyba jest jego druga bramka. Zaliczył już dwie asysty na pewno, jeżeli nie trzy, także masakra. Tutaj widzicie, zszedł Iturraspe, na którym cały mecz ciążyła widoczna presja i widzicie, że po tym jak zszedł, no to właściwie rozklepanie Walencji zajęło mi dosłownie minutę i ostatecznie Isco zdobywa swoją debiutancką bramkę w Atletico Bilbao, w naszym klubie. Isco mega, mega dobra akcja, dodatkowo wam ją pokazałem od samego początku. Iturraspe pewnie siedzi teraz na ławce i się załamuje. No niestety Iturraspe, jak widzisz, Isco był wart sprzedania ciebie. Tutaj widzicie indywidualna akcja Muniaina, zdobywa bramkę na cztery do zera. Kompletny pogrom Walencji w tym momencie. Tutaj widzicie jeszcze zdążyli strzelić bramkę na cztery jeden. Z dobitki strzelił ją Valdez. Valdez.
Ale za chwilę jeszcze zobaczycie bramkę na cztery do dwóch strzeloną przez Walencję. No tutaj pod koniec zaczęła mnie Walencja dosyć mocno cisnąć. Soldado wrzutka do Costy i Costa zdobywa bramkę. E, także no Walencja pod koniec naprawdę zaczęła ostro szaleć, ale zdałem radę się wybronić i utrzymać do końca meczu bardzo korzystny dla nas wynik dwa do czterech. I tak ten mecz już się zakończył, e, więc mega korzystny wynik, mega dobry dla nas. Zaraz zobaczymy tylko statystyki pomeczowe i, me, i spadam. E, także widzicie, Rodrigo został zawodnikiem meczu, czterech różnych zawodników strzeliło bramki. E, także dobra, to zapraszam. Kolejny odcinek już jutro lub pojutrze. Liczę na te kolejne dwieście lajków. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, hej!